Cześć, mamy 2 stopnie, z nieba chlapie. Dzisiaj będzie film o rękawiczkach rowerowych. Jak się ubierać albo co stosować, żeby było ciepło. Jak widzicie, jest 2 stopnie. Ja mam 3 palczaka i teraz pytanie, czy rowerowe rękawiczki w 100% dają radę. Zapraszam na materiał. Jak zapowiedziałem, dzisiaj temat rękawiczki rowerowe, jeżeli chodzi o zimę. Generalnie tak, pytań jest masę, co ubrać, jakie rękawiczki ubrać, dlaczego takie, dlaczego inne. I tak naprawdę mamy na rynku rowerowym milion rękawiczek, od firm X po firm Y. I generalnie powiem szczerze, że na przestrzeni ostatnich moich 30 lat kręcenia w różnych zimach zaobserwowałem jakby różne zależności rękawiczek. Powiem szczerze, że ja używałem bardzo długo rękawiczek Bontragera. Zresztą widzieliście na filmie, na zapowiedzi moje 3 palczaki. Są to jedne z lepszych rękawiczek, które niestety już są nieprodukowane. Ja mam kupiony zapas tych rękawiczek dla siebie, bo są rękawiczkami sprawdzonymi. Natomiast gdzieś tam jeszcze na starych magazynach można to kupić, zalegające w różnych sklepach rowerowych. Natomiast przerabiałem różne rękawiczki, piankowe, jakieś tam membranowe. Naprawdę ogrom rękawiczek przerobiłem w swoim życiu. A jak dużo ludzi wie, ja bardzo lubię jeździć w bardzo niskich temperaturach bardzo długo, więc też powstanie film o butach, bo z tymi butami, jak wiecie, jest też, kupujemy buty zimowe, niby Gore-Texy i to tamto, sramto, ale okazuje się, że wyjeżdżamy na ten rower i w przeciągu 20 minut zamarzają nam paluchy. I co teraz robić? Wkładać ogrzewacze. No jak mamy w miarę dopasowany but, no to jak włożymy ogrzewacze? Wkładać wkładkę do buta ogrzewającą. A co będzie, jak się rozładuje bateryjka? A to w kolejnym filmie jako zimowe buty rowerowe pokażę kilka butów i pokażę kilka patentów, jak chronić stopę zimą. Przede wszystkim dla tych, którzy się ścigają w przełaju i jak wiecie i widzicie nieraz zdjęcia, To ja w przełaju nie ścigam się w butach zimowych, tylko ścigam się w butach letnich, ale mam pewien patent na to, żeby się w takich butach ścigać przy wyższej intensywności. I z rękawiczkami jest niestety podobnie, ponieważ mamy różne rękawiczki. Tu trzymam rękawiczkę, która jest rękawiczką jesienną, czyli tak naprawdę ja w niej się ścigam w minusie powyżej 5 i to jest moja rękawiczka wyścigowa. Natomiast tak jak dzisiaj jest plus 3 stopnie, to nie jest super zimno, tak? To w tej rękawiczce by mi zamarzły dłonie przy tej intensywności, z którą jechałem. No i teraz tak, rękawiczki. Kupujemy rękawiczkę, która ma zakres temperaturowy, tak jak w Bontragerze ta rękawiczka ma zakres temperaturowy między 0 a 10 stopni. No umówmy się, że przy zerze by nam odpadły paluchy, doznalibyśmy odmrożeń, więc to jest kompletna bzdura. Natomiast jest to rękawiczka z membraną, której nie przewiewa, ale przy wysokiej intensywności, jakbyśmy pojechali robić interwały czy tempówki, to ta rękawiczka jest spoko. Wyjeżdżamy, przez pierwszy moment jest nam chłodno i zaczynamy agresywny trening, albo wjeżdżamy na pętlę przełajową i wtedy to jest rękawiczka odpowiednia, bo szybkość membrany wypuszczania temperatury na zewnątrz i utrzymanie, czyli ta cyrkulacja powietrza jest na tyle fajna, że nie jest nam za ciepło, ani nie jest nam za zimno. A jak wiemy, w intensywności, jeżeli mamy zagrzane ręce, to jest kłopot. Tak samo jak mamy zagrzaną głowę, również jest kłopot. Więc to jest dobra rękawiczka do wysokiej intensywności. I teraz tak, bardzo mocno zwróćcie uwagę na to, jak kupujecie rękawiczki, do jakiej intensywności ta rękawiczka jest. Albo kupujcie i pytajcie sprzedawców o to mniej więcej zakres, w jakich temperaturach ona ma się poruszać, ale ważne pytanie, w jakiej intensywności. Ja się właśnie w tych modelach ścigam rękawiczek w przełaju, czarną i seledynową. To są rękawiczki membranowe, czyli mam bardzo cienką rękawiczkę z delikatnym żelem, ale z membraną. Wysoka intensywność, nawet przy minus 5 się w tych rękawiczkach ścigam i zdarza się w większych temperaturach minusowych i jest mi komfortowo. Natomiast ja mam ogólnie problem z dłońmi przez łazęgowanie w górach w niskich temperaturach, gdzie miałem troszkę podmrażane kończyny i no niestety inaczej reaguję na temperaturę, jest mi po prostu w dłoni zimniej. Ale mam takich kolegów, którzy zakładają rękawiczki letnie zimą, w sensie letnie, długie cross-country rękawiczki i oni mówią, że mi jest wystarczająco ciepło. Puf, dla mnie masakra, ale to jest też zależne i to jest tak jak z tą odzieżą. W zależności Jakie kto generuje ciepło, jaki kto ma procent tkanki tłuszczowej i jakie grzanie i jaką odporność na temperatury. To nie jest tak, że powiem Wam, słuchajcie, ubierzcie termikę, ubierzcie bluzę i na to kurtkę windstopper i wyjedźcie na minus 20. Nie, bo jeden w tym ubiorze na cebulkę wystarczą mu dwie warstwy, trzeciemu trzy warstwy, a czwartemu cztery warstwy nie pomogą. I to nie jest, tutaj niestety musicie w ciuchach testować. Słuchajcie o tym, jak są ciuchy wykonane, do czego one są, w jakich temperaturach one mają pracować. No i niestety w odzieży jest troszkę chybił trafił, bo jeden odczuwa to, drugi to. Natomiast wy widzieliście mnie w rękawiczce takiej trzypalczaku, to jest trzypalczak, który widzieliście mnie w grubszej rękawiczce. W tą rękawiczkę używam w treningach do minus 5 i już przy minus 5 ją zmieniam na rękawiczkę cieplejszą, czyli na tą, którą widzieliście w filmie, tą, którą Wam tu pokażę. To jest rękawiczka, której używam powyżej minus 5 do 15 stopni. I przy 15 stopniach używam już zupełnie innych rękawiczek. I teraz tak, jeżeli odwiedzacie sklep i sklep w sumie ma tam jeden model rękawiczki, ale nie jesteśmy go pewni i nie wiemy, co to jest za rękawiczka, a sprzedawca wiele nam nie może wyjaśnić, to już Wam mówię. Generalnie tak, mamy rękawiczki trzypalczaki, dwupalczaki, mamy rękawiczki pięciopalczaki. Tak, to też jest duży zakres temperaturowy rękawiczki i na przykład to jest rękawiczka, która ma membranę, jest ocieplana, ma podwójny koc w środku, ma duży kołnierz, czyli zapięcie na bluzę, żeby nam nie wiał wiatr. Bardzo fajna rękawiczka. Właśnie w takiej rękawiczce, w tym modelu rękawiczki przyjechałem, ale trzypalczaki. Ja na przykład nie mogę jeździć w rękawiczkach pięciopalczakach, bo mnie tutaj zgniatają. Jeżeli tutaj dochodzi do zgniotu palców, niestety pojawia się nie dokrwiamy ich wystarczająco i zaczyna nam dłoń marznąć. Więc tego typu rękawiczki kupujemy rękawiczki za duże, czyli jak zakładamy rękawiczkę, to jest rękawiczka, wygląda mi na XL, tak, to jest XL-ka, gdzie ja nie mam dłoni XL. Chodzi o to, że powinniśmy łapać o taki element, taki fragment centymetrowy rękawiczki, czyli ta przestrzeń tutaj chroni nam palca, no bo umówmy się, że jeżeli to będzie bardzo dopasowane, zmarzniemy. W ciuchach jest też bardzo podobnie. Jeżeli będziemy mieć przestrzeń pomiędzy kurtką a bluzą czy termiką, to ta przestrzeń lekko luźna będzie nas ogrzewała. I tutaj to samo jest w rękawiczkach. Na przykład ta rękawiczka, co z tego, że jest tutaj fajnie dobrana, czyli mamy przerwę przed każdym palcem. Pięknie, widzicie, o, Łapię ten centymetr, taki wiesz, jak opuszki zgniatam, jak ona mnie tu uwiera. I to jest już sygnał do tego, że jak złapiemy kierownicę, dochodzi do zgniecenia, więc ta rękawiczka nas niestety zamrozi. Ale jeżeli nie mamy tutaj problemów, no to ta rękawiczka będzie dobra. No i operacja w zależności jakich klamek, manetek używamy, bo dużo ludzi mówi, że z taką rękawiczką nie da się pracować. Jedyne co, nie jesteśmy w stanie pokazać środkowego palca, jak nas ktoś wkurzy na rowerze. Tak? Natomiast jeżeli chodzi teraz o elektrykę i poruszanie się klamkami, ja sobie daję radę i w MTB, i daję sobie radę na szosie, klikając guziki. Ci, którzy używają D2, niestety bardzo często tą rękawiczką wciskają sobie dwa guziczki na raz, albo wrzucają, albo zrzucają, bo tam jest klamka podzielona, jest to lekko utrudnione. Natomiast ta rękawiczka ma w sobie jeszcze rękawiczkę, czyli mamy dalej pięciopalczaków, ale przy zgięciu ona nie robi nam zgniotu. I teraz tak, pamiętajcie, że rękawiczki, które są budowane, mamy membrany w warstwie wierzchniej, natomiast bardzo często w tych przestrzeniach mamy niewiele, czyli bardzo takie materiały, które nawet bardzo często nie jest tu używana membrana. I w tym miejscu może dojść do chłodzenia dłoni. A w rękawiczce pięciopalczakowej, tak, bardzo często w tych czterech miejscach i piątym kciuku może nam tu sprawiać zimno. Natomiast jak mamy deszcz, tak jak dzisiaj, przemakanie tej części, czyli pracującej części, jest dużo szybsze, a dzisiaj dosyć mocno padało. Nie dość, że jest niska temperatura, to jeszcze padało, więc trzypalczak nie jest w stanie tak szybko zamoknąć. Też jak strzepniemy, to ten, jak impregnujemy rękawiczki, to jest też klucz, bo ja wszystkie swoje rękawiczki regularnie po każdym praniu albo piorę je w płynie z impregnatem, albo je dodatkowo sprayem impregnuję, czyli tą pierwszą warstwę deszczu, którą mam, zawsze mi wytrzymują, dopóki impregnat się nie zetrze z rękawiczki, ale ja strzepnę i mam zawsze suchą rękawiczkę. Mało tego, to jest kolejna fajna podpowiedź. Ja na przykład bardzo często impregnuję getry. Dokładnie tak jak impregnujemy kurtki. Impregnuję getry, czyli jak jadę na treningu i chlapie woda, wiadomo, ten błotnik pomaga i nie pomaga, natomiast bardzo długo mi wytrzymują getry, tym samym się nie brudzą. W przełaju bardzo często impregnowałem ciuchy impregnatem do odzieży górskiej i zawsze je miałem po pierwsze czyste, po drugie dużo później było mi mokro i zimno, więc jakby logistyka. Trzeba trochę pomyśleć w różnych sekwencjach, ale to czas, bo umówmy się, im więcej coś wykonujemy, tym lepiej to wykonujemy, chyba że wpadamy w jakąś tam utartą rutynę, no to wiadomo. Natomiast wracając do rękawiczek, dzielimy te rękawiczki na różne, tak? Ja Wam pokazuję akurat rękawiczki Bontragera, bo takie mam w sklepie pod ręką i to są rękawiczki, które są moimi prywatnymi rękawiczkami. Generalnie z tymi rękawiczkami też jest różnie. Ja mówię wszystkim tak, słuchajcie, jeżeli nie możecie znaleźć fajnej rękawiczki rowerowej, no bo bardzo często kupujecie masę rękawiczek i okazuje się, że ta masa rękawiczek, tak, nie jest nam ciepła. Więc gdzie się kierujemy? I tu Was troszkę zaskoczę. Kierujemy się do sklepu górskiego. Jeżeli możemy na lodospadzie trzymać czekan, tak? Możemy wiązać linę, mamy niską intensywność, bo wisimy na ścianie, tak? Poruszamy się czekanem, wspinaczka klasyczna, to jest zawsze zimno w łapki. A górskie ciuchy, czyli na przykład puch syntetyczny, który może namoknąć, czyli może nam przemoczyć rękawiczkę doszczętnie, ona utrzyma ciepło. Puch naturalny, jak przemoczymy, jest szmata, nie utrzyma termiki tak długo. Ale jest 1000 innych materiałów i powiem tak, już później powyżej, jak dochodzi mi do granicy 15 stopni, gdzie używam trzypalczaka, to przeskakuję w rękawiczki górskie, czyli używam już wtedy rękawiczek jednoczęściowych, czyli mam zamkniętą rękawiczkę jednoczęściową. Najczęściej używam rękawiczki z puchu syntetycznego. Do tej rękawiczki jednoczęściowej wkładam taką lekką, cienką rękawiczkę z wełny merino, tak zwany u nich liner. Wkładam takiego linerka do rękawiczki puchowej i mogę sobie jechać w minus 25 i jest cycuś. Natomiast bardzo fajną rękawiczką jest rękawiczka narciarska, jeżeli chodzi o 5 palcy. Na stoku zasuwamy po 50 na godzinę, tak? Tam intensywność też jest niewielka. W szusowaniu na nartach zjazdowych temperatury niskie, a ręce narażone tylko w trzymaniu kij. Więc tak jakbyśmy trzymali kierownicę, plus to, że mamy niską intensywność. Więc co z tego wynika? No to z tego wynika, że bardzo dobrym kierunkiem na rower są rękawice narciarskie. I to jest bardzo dobry temat. Ja powiem szczerze, że przez wiele, wiele, wiele lat używałem naprawdę różnych rękawiczek, różnych rowerowych rękawiczek i okazuje się, że nie wszystkie rowerowe rękawiczki dają w ogóle radę. I bardzo często niestety są do śmieci. Natomiast, tak jak mówię, ja mam utartych kilka rękawiczek. Bardzo długo byłem zadowolony z rękawiczek marki Giordana. Były to rękawiczki z pianki, piankowe rękawiczki, dosłownie taka pianka jak nurkowie używają. I ona była podszyta takim meszkiem w środku, a na górze była pianka. I najwięcej zim w tym przejeździłem. Niestety ta rękawiczka już jest nieprodukowana. To było też paręnaście lat temu, gdzie u mnie w Bieszczadach zimy były naprawdę srogie i jeździło się powyżej minus 20 niejednokrotnie. Zresztą ci wszyscy, którzy mnie stamtąd znają, niejednokrotnie ich zabierałem na rower w temperaturach powyżej minus 20 i robiliśmy po 4 godziny zabawy w takiej temperaturze. I generalnie używałem wtedy rękawiczek Giordany. Też były inne czasy. Natomiast umówmy się, że każdy inaczej reaguje na ciepło, ale to, co Wam powiedziałem i to, co Wam podpowiedziałem. Jeżeli macie problem z rękawiczkami rowerowymi, uderzcie do dobrego sklepu zimowego, który się zajmuje wspinaczką czy trekkingiem górskim, czy wysokogórskim. Ja powiem szczerze, że już powyżej, nawet czasami jak mamy wysoką wilgoć i mamy powyżej 10 stopni, no to ja te wszystkie rękawiczki rowerowe po prostu z siebie zrzucam, zakładam liner, puch syntetyczny, jednoczęściowa rękawiczka. Jak potrzebujemy, oczywiście te rękawiczki zawsze mamy na gumce, czyli jak ściągniemy, to one nam dyndają na gumkach, tak jak w trekkingu, gdzie operujemy kijami czy czekanami, czy musimy linę wiązać, czy karabinki, więc musimy je zdjąć, żeby się poruszać, no bo wiadomo, w jednoczęściowej rękawiczce jest problem. Takich rękawiczek właśnie używam. I przez to właśnie, że mamy te linery, możemy się szybko poruszać. Jakbyśmy chcieli coś zrobić, wyciągnąć z kieszeni telefon, banana. Teraz te wszystkie linery górskie są w pełni dotykowe, więc tak naprawdę całą częścią dłoń nie musimy mieć żadnych tam nalepek na czubek palca, tylko wszystko działa z telefonem, licznikami i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę ja polecam rękawiczki, kierunek, dobry sklep zimowy i kompetentny sprzedawca. Natomiast najczęściej jest tak, że ten, który siedzi w sklepie zimowym czy górskim, tak, to najczęściej łazi po górach, tak jak kolarze siedzą w sklepach rowerowych i mogą powiedzieć coś więcej na temat rowerów i ujeżdżania, to ci ludzie raczej są zapalonymi wspinaczami, czy przynajmniej górskimi trekkingowcami.
Krótki, myślę treściwy i pomocny film w tematyce rękawiczki. Nie dajcie się zwieść niektórym markom, że rękawiczka ma taki i taki zakres temperaturowy, bo to jest kompletna czasami bzdura, bo każdy z nas inaczej odczuwa temperaturę. Więc myślę, że pomogłem. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W wyższych temperaturach kremuję ręce. Różnie. Albo kremuję to kremem zimowym, takim, który się używa na twarz, antywietrznym. W niektórych przypadkach nacieram ręce maściami grzejącymi. Tutaj szereg maści, kosmetyków jest naprawdę marek masę. Nie używam żadnych podgrzewaczy ani rękawiczek elektrycznych, bo problem jest wtedy, kiedy się to wyłączy. Czyli utrzymanie. Są oczywiście rękawiczki elektryczne wspinaczkowe, gdzie mamy normalnie akumulator i do 4 godzin utrzymuje nam rękawiczka temperaturę do 30 stopni. Umówmy się, że to jest bardzo wysoka temperatura. Tylko przyzwyczajenie dłoni do takich warunków niestety nie jest korzystne w późniejszym czasie, kiedy nam się na przykład akumulator rozładuje, albo się rękawiczka zepsuje, a będziemy mieć daleko od domu, albo po prostu będziemy zmuszeni użyć zwykłej rękawiczki, wtedy no niestety nie będzie to, poruszanie się nie będzie możliwe. Więc jakby wiadomo, że teraz technologia ułatwia nam życie, natomiast do takich krótkich dystansów oczywiście można korzystać, natomiast można sobie z tym radzić w inny sposób. Jest tyle zimowych sportów, gdzie mamy właśnie małą aktywność, a możemy mieć komfort w ręce i komfort w rękawiczce. Ja też czasami używam dwóch par rękawiczek, czyli jedne rękawiczki trzymam w kieszonce z tyłu i je podmieniam, jak wjeżdżam na przykład na pętlę przełajową i dojeżdżam daleko od domu do pętli przełajowej, no to używam innych rękawiczek, później przemieniam rękawiczki, wrzucam te grubsze do kurtki, cieńsze zakładam na intensywność i po intensywności podmieniam rękawiczkę właśnie z takiej na rękawiczkę z powrotem grubą, żeby nie doszło do zagotowania dłoni, bardzo wysokiego sparowania rękawiczki, no bo jak zmniejszymy intensywność, to niestety ta woda, ta wilgoć, którą mamy w ręce, będzie zamarzać, co też nie będzie dla nas komfortowe. Więc co? O rękawiczkach krótko na temat, i tak się zrobiło 20 minut rozmowy.
Ale tak jak powiedziałem, to są moje doświadczenia i moje systemy. Niekoniecznie każdy może się z nimi zgodzić. Tak jak mówiłem wcześniej, każdy odczuwa inaczej ciepłotę czy chłód. Testujcie. Natomiast to są moje podpowiedzi. Raz jeszcze dziękuję, serdecznie pozdrawiam dla pana, który prosił mnie o nagrywkę o rękawiczkach. Film poleciał dla ciebie. Myślę, że cała reszta wyciągnie z tego jakieś wnioski na swoje zimowe rowerowanie. Trzymajcie się, cześć.